Cześć, jeżeli kiedykolwiek jechaliście Intercity i mimo tego, że mieliście wykupiony bilet z rezerwacją miejsca, to ktoś was podsiadł i musieliście mu powiedzieć: przepraszam bardzo, to jest moje miejsce, no to dzisiaj nauczycie się powiedzieć to w języku hiszpańskim, ponieważ zajmiemy się przymiotnikami dzierżawczymi, czyli adjetivos posesivos, które służą do wyrażania przynależności, aby powiedzieć, że coś do kogoś należy. Miłego oglądania. Zacznijmy od tego, że na temat przynależności nagram dwa filmiki. Pierwszy dzisiejszy o przymiotnikach dzierżawczych oraz kolejny, który ujrzycie za 3-4 dni o zaimkach dzierżawczych, ponieważ używa się ich w innych sytuacjach, ale całe szczęście są całkiem podobne, także fajnie dla nas. Przejdziemy od razu do tematu. Całe szczęście przymiotniki dzierżawcze występują również w języku polskim, więc łatwo będzie nam tłumaczyć te zdania, te przykłady oraz łatwiej będzie Wam je zrozumieć, jako że występuje to w naszym ojczystym języku. I służą one do tego, aby określić, że jakiś rzeczownik, czyli jakaś rzecz albo osoba, bo przypominam, że rzeczownik odpowiada na pytanie kto, co, do kogoś przynależy ten rzeczownik, żeby określić jego przynależność. W obu tych językach przymiotnik dzierżawczy musi się dostosować do rzeczownika, który określa, w zależności od jego rodzaju, czy rodzaju męskiego, czy żeńskiego, czyli powiemy mój brat, ale moja siostra, oraz w zależności do liczby, czy pojedynczej, czy mnogiej. Więc powiemy moi bracia oraz moje siostry. Fakt faktem, w tej liczbie mnogiej potrafią występować różne fikołki, bo powiemy moje tabletki, czyli tutaj mówimy o rodzaju żeńskim, oraz moje samochody, które są oczywiście w rodzaju męskim, no ale to nie jest kanał o języku polskim, nie będziemy się tym teraz zajmować. Przechodzimy do języka hiszpańskiego. Niestety, albo całe szczęście, w języku hiszpańskim ten przymiotnik będzie się dostosowywał tylko do dwóch wybranych osób, czyli do nasz i wasz, nuestro i vuestro, co już zaraz Wam pokazuję. Przymiotniki dzierżawcze w języku hiszpańskim wyglądają tak. Mi, czyli w języku polskim mój albo moja, w zależności od tego, jakiego rodzaju jest rzeczownik, który następuje po tym przymiotniku dzierżawczym. Tu, czyli twój albo twoja, ta sama sytuacja. Su, czyli jego, jej, pana, pani, no bo również forma grzecznościowa. No i tutaj, tak samo jak w języku hiszpańskim, w języku polskim nie ma tego rozróżnienia na rodzaj, ponieważ powiemy jej samochód oraz jej książka. Oba te rzeczowniki są innego rodzaju, a forma tego przymiotnika dzierżawczego jest taka sama. I teraz przechodzimy do tych dwóch osób, o których Wam mówiłem, czyli nuestro, nasz, oraz nuestra, nasza.
I bardzo podobne, bardzo podobne słowo później, czyli vuestro, wasz i vuestra, wasza. I na sam koniec su, czyli ich albo państwa, no bo również forma grzecznościowa. I to jest ta sama forma w trzeciej osobie, zarówno liczby pojedynczej, jak i mnogiej. Po prostu rozróżniają ją z kontekstu. Teraz przejdziemy do przykładów. Specjalnie wybrałem dla Was dwa bliźniaczo podobne rzeczowniki. Jeden w rodzaju męskim, czyli hermano, brat, oraz drugi w rodzaju żeńskim, czyli hermana, siostra. Tak, abyście łatwiej mogli zrozumieć, kiedy ten przymiotnik dzierżawczy się dostosowuje do rodzaju. I odmienia się to tak. Mi hermano, czyli mój brat, oraz mi hermana, moja siostra. Widzicie? W języku polskim są tutaj różnice, mój i moja, a w języku hiszpańskim nie. W obu tych sytuacjach jest mi. I to samo jest w drugiej osobie, czyli tu hermano, twój brat, oraz tu hermana, twoja siostra. Później su hermano, czyli jej albo jego brat, pana, pani brat, oraz su hermana, jej, jego siostra, pana, pani siostra. No i teraz przechodzimy do tego, gdzie musicie uważać. Nuestro hermano, czyli nasz brat, oraz nuestra hermana, nasza siostra. Tutaj widzicie, zmienia się to A z O, w nuestro zmienia się w nuestra. I tak samo jest w drugiej osobie liczby mnogiej, czyli vuestro hermano, wasz brat, i vuestra hermana, wasza siostra. I teraz wszystko wracam do normy, czyli su hermano to jest ich albo państwa brat oraz su hermana to jest ich albo państwa siostra. A teraz my przechodzimy do tego, jak ten przymiotnik dzierżawczy się dostosowuje w zależności od liczby, czy pojedynczej, czy mnogiej, bo tam też są pewne różnice. Przy tworzeniu liczby mnogiej nie musiałem się jakoś specjalnie wysilać, musiałem tylko dodać eskę do rzeczownika i tutaj w tym miejscu mogę Was zachęcić do obejrzenia mojego odcinka o rodzajnikach określonych i rzeczownikach, bo tam uczyliśmy się właśnie tworzyć liczbę mnogą, także obejrzyjcie ten odcinek, jest bardzo przydatny. I teraz uwaga, tą eskę również dodaję do przymiotnika dzierżawczego. Więc jeżeli mówimy o rzeczowniku, który jest w rodzaju męskim oraz w liczbie mnogiej, odmienia się to tak. Mis hermanos, czyli moi bracia, oraz mis hermanas, moje siostry. Tus hermanos, twoi bracia, oraz tus hermanas, twoje siostry. Sus hermanos, Jego, jej, pana, pani bracia oraz sus hermanas, jego, jej, pana, pani siostry. Nuestros hermanos, tutaj jest ta sama sytuacja, o której mówiłem wcześniej, czyli nasi bracia i nuestras hermanas, nasze siostry. Vuestros hermanos, czyli wasi bracia i vuestras hermanas, wasze siostry. I na sam koniec sus hermanos, ich albo państwa bracia i sus hermanas, ich państwa siostry. I to tyle. Mam nadzieję, że nie było zbyt skomplikowane. Teraz, jeżeli nadal tego nie rozumiecie, to będziecie mieli okazję przećwiczyć to sobie przy ćwiczeniach, które zaraz dla Was przygotuję. Teraz mam dla Was zadanie. Macie tutaj 7 zdań, 7 luk i w te luki musicie wpisać hiszpański odpowiednik przymiotnika dzierżawczego, który jest podany w nawiasie, zaznaczony na czerwono. No i musicie odpowiednio uzgodnić do rzeczownika, który znajduje się za tym zawiasem. Czyli w pierwszym zdaniu będą to las hijas, czyli córki, w drugim el pelo, czyli fryzura, włosy, w trzecim la novia, czyli dziewczyna, w czwartym la camisa, czyli koszulka, w piątym będzie to el coche, czyli samochód, w szóstym los problemas, problemy. Tutaj uwaga, ponieważ jego rodzajnik to los, to jest wyjątek, opowiadałem o tym w odcinku, nie pamiętam którym, ale gdzieś tam zaraz Wam tutaj podam, obejrzyjcie sobie. I w siódmym zdaniu jest to la escuela, czyli szkoła. I musicie odpowiednio dostosować ten przymiotnik dzierżawczy. Jeszcze raz przypominam. Powodzenia, trzymam za Was kciuki i teraz ujrzycie odpowiedzi. Tak wyglądają odpowiedzi. Pierwsze zdanie. Estas son nuestras hijas, czyli to są nasze córki. No bo tutaj wiadomo, nuestras wynika z tego, że hijas są w liczbie mnogiej oraz w rodzaju żeńskim. Drugie zdanie. Me gusta tu pelo, czyli lubię, podoba mi się twoja fryzura. Trzecie. Mi novia es muy divertida, czyli moja dziewczyna jest bardzo zabawna, co jest zresztą prawdą. Pozdrawiam Cię. Czwarte zdanie. Su camisa es muy cara, czyli jej koszulka jest bardzo droga. Piąte. Vuestro coche es viejo, czyli wasz samochód jest stary. Szóste, przedostatnie. Son tus problemas, czyli to są twoje problemy. I na sam koniec Nuestra escuela es prestigiosa, czyli nasza szkoła jest prestiżowa. I to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał filmik, że był przydatny. Zostawcie lajka i suba, jeżeli tak było. I widzimy się w kolejnym odcinku, w którym Wam opowiem o zaimkach dzierżawczych, czyli na temat bardzo podobny, ale bardzo przydatny. Widzimy się.